To zaczynajmy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź do nas tutaj teraz. Jesteśmy napełnieni Twoją obecnością. Ty nas prowadź. Ty nam otwórz uszy, otwórz nam serca. Wlej nam tą treść, którą najbardziej potrzebujemy. Daj nam tym żyć odtąd i teraz. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pierwsze, co chciałem powiedzieć, to to, że <clears throat> to nauczanie jest tylko i wyłącznie dla mężczyzn. Zwłaszcza dlatego, że ja zawsze jak słyszę, że nauczanie jest tylko dla kobiet, to tym bardziej chcę je przesłuchać, bo może czegoś się ciekawego dowiem, nie? Także <clears throat> ta ikona, która tutaj jest przede mną, jest to ikona Boga Ojca. I do niej wrócę na końcu, ale myślę, że nie będzie chyba zbyt wiele czasu, żeby ją całą omówić. Co najwyżej te dwa, dwa elementy. Zacznę od wymiaru ludzkiego i wymiaru duchowego, wymiaru Bożego, w którym żyjemy. Więc wymiar ludzki. Ten wymiar ludzki znamy bardzo dobrze. Wiemy, że można przeżyć całe życie niczego się nie ucząc i nic nie zmieniając. Praca, dom, praca, dom i tak można umrzeć duchowo w wieku dwudziestu czy trzydziestu lat, a pozostały czas to już tylko kwestia tego, jak długo będziesz żył, zanim wylądujesz w trumnie. Takie życie charakteryzuje się łatwością wchodzenia w zło nas otaczające, w złe zachowania kultywowane przez nas przez lata. Takie życie można nazwać duchowym zombie, żywym trupem, który zachowuje się w wiadomy sposób. Najpierw jesteś przygotowany, a potem umiejętnie wtłoczony w system, z którego trudno się wyrwać. Z drugiej strony mamy wymiar duchowy, wymiar Boży. I znamy też bardzo dobrze te słowa. W nim poruszamy się i żyjemy. On jest w nas przyczyną chcenia i działania. On jest, On był i On przychodzi. Co to oznacza, zwłaszcza to, że On przychodzi? Oznacza to, że Bóg stwarza cały ten świat i każdego z nas z osobna, tu i teraz, jak tu siedzimy.
Czyni to mocą, którą ludzie nie są w stanie pojąć. Trudno jest to zrozumieć, jeśli do tej pory być może żyliśmy z dnia na dzień, nie uświadamiając sobie, jak bardzo kochającego mamy Ojca. Przyjrzyjmy się teraz cierpiącemu sercu Ojca rodziny. Zastanówmy się najpierw, skąd w sercu Ojca rodziny ból i cierpienie. W zasadzie odpowiedź jest prosta. Z częściowego braku miłości i doświadczenia zła w życiu. Tu można byłoby zakończyć, ale idźmy o krok dalej i zastanówmy się, skąd to jest, skąd się to bierze. Zaczyna się w naszym dzieciństwie, gdzie kopiujemy podświadome zachowa- podświadomie zachowania naszego Ojca. Więc nie tylko te dobre, ale także te negatywne, te złe. Następnie wchodząc w życie nastoletnie i dorosłe, uczymy się po swojemu, nierzadko naśladując rówieśników czy kolegów z pracy. Szukamy wzorów do naśladowania autorytetów i autentycznych ludzi. Spotykamy więc na naszej drodze takie zachowania jak brak współczucia, chłodne emocje, odrzucenie, wykluczenie z paczki kumpli, wyśmianie, przemoc fizyczna na ulicy czy w domu, nałogi. <clears throat> Oczywiście doświadczamy także i dobrych zachowań. Ale czy są to zachowania, o jakich mówi Duch Święty? Ja teraz wymienię powoli wszystkie owoce Ducha Świętego. I chciałbym, żebyś Ty odpowiedział sobie, jak to wygląda u Ciebie. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. No i jak? Jeśli myślisz, że nie było tak źle, to dobrze. Ale teraz zobacz, jak zachowujesz się i, i co mówisz za kierownicą. Jak reagujesz na sytuację, na innych ludzi. A są te reakcje, które bardzo często wychodzą z nas bez zastanowienia i pokazują, jak tak naprawdę, jakie, jakie naprawdę jest twoje serce. Jak poranione jest twoje serce.
No to teraz szczerze, moi drodzy ojcowie, synowie, każdy z nas ma powody, dla których jego serce cierpi. Ojciec, brak ojca, matki, dzieci, brak dzieci, samotność, choroba. Wymieniać można bez końca, ale ja mogę mówić tylko za siebie. Ja mam syna z autyzmem i teraz, mając już nowe życie w Bogu, uważam to za bardzo duży dar. Ale z drugiej strony tu też cierpi moje serce. Przyjrzyjmy się teraz postawom cierpienia. Zasadniczo są to dwie postawy. Może się to cierpienie albo przyjąć, albo odrzucić. Tak jak krzyż. Gdy odrzucasz cierpienie, to odrzucasz krzyż, ale także odrzucasz pokorę. I znowu wchodzisz w świat pychy, gdzie bardzo brakuje miłości. Obwiniasz wszystkich o wszystko i o cokolwiek, tylko nie siebie. Czyli nie bierzesz odpowiedzialności za swoje czyny i życie. Przyczynę zła w swoim życiu widzisz poza sobą i żyjesz wtedy w kłamstwie diabła. Cierpisz, to walcz. Stąd są wojny na świecie. Wtedy coraz mniej jest w tobie życia, a coraz więcej śmierci. Zaczynasz myśleć, że cierpisz, bo. Zadajesz bez końca pytanie dlaczego. Dlaczego tak jest, dlaczego to, dlaczego ja? A to jest pytanie, które pogłębia w tobie złość i prowadzi do jeszcze większej złości w sercu. I jaki wtedy dajesz wzór do naśladowania? Jeśli bardzo cierpisz, to mało jest w tobie życia, a za dużo śmierci. I możesz tego nawet nie widzieć, ale wtedy nie ma w tobie zmartwychwstania. Jeśli odrzucasz cierpienie, to ranisz siebie i takim sercem ranisz wszystkich dookoła. I swoich najbliższych, i dzieci.
Wtedy cierpisz bez sensu, na darmo, a, a nawet w, w złą stronę. A przede wszystkim ranisz serce Twojego Ojca, który jest w niebie. A co mówi Jezus? Jezus mówi, zmień myślenie. Złam ten, złam ten schemat, w który wtłoczył cię świat. Jezus mówi, że jeśli chcesz coś zmienić i mieć tego efekty, to najpierw w to uwierz. A wtedy ci się stanie. Twoja wiara cię ocali. Nie odwrotnie. Bo każdy w złym stanie, każdy, kto się znajduje w złym stanie, czeka na duchowe fajerwerki. Jak zobaczę, to uwierzę. Żeby zmienić swoje życie, potrzebujesz wiary. Potrzebujesz uwierzyć, mieć cel i chcieć tej zmiany. Święty Paweł mówi, by budować wiarę poprzez odnawianie umysłu. Jak jesteś chory poważnie, tak życiowo, to lądujesz u lekarza pierwsze co. Więc jak zdajesz sobie sprawę z tego, że coś jest nie tak w twoim życiu i to może poważnie, no to może iść do fachowca od umysłu. Psycholog. I nie mówię psychiatra, psycholog. Jeżeli z wiarą przyjmujesz cierpienie, to nie tylko je akceptujesz, ale także zaczynasz kochać w tym cierpieniu. I umiesz ofiarować to cierpienie za tego, kto twoim zdaniem tego najbardziej potrzebuje. Albo oddajesz to Bogu, który tym bardziej, lepiej wie od ciebie. Komu to twoje cierpienie, to co ty przeżywasz, możesz ofiarować. Czyli przemieniać zło w dobro. Do tego potrzebujemy mocy Bożej. Jeśli cierpisz razem z Jezusem zmartwychwstałym, to umiesz nadać sens, umiesz nadać wartość i dobro temu cierpieniu. A wtedy w twoim sercu rodzi się wdzięczność. Przyjmujesz także pokorę i tworzysz razem z Bogiem, Ojcem, świat miłości. Gdy zaczynasz wierzyć, to rób to na sto procent. Nie da się być pół lekarzem albo pół inżynierem. Nie da się być też pół chrześcijaninem.
Tak na pół gwizdka. Gdy wchodzisz w relację z Bogiem, całym swoim sercem, zaczynasz rozumieć, że Jezus nie walczy, ale przyjmuje cierpienie, a w Jezusie cierpi także serce Boga Ojca. No i to wtedy zmieniasz swoją postawę, swoje myślenie. Tu łamiesz ten schemat, to błędne koło. To tu od Boga Ojca otrzymujesz nowe życie i stajesz się godnym wzorem dla swoich dzieci. A badania dokładnie pokazują, że obraz Boga Ojca budujemy na podstawie fizycznego Ojca. Tu jest ta odpowiedzialność za swoje życie i wielki dar, jaki możemy dać naszym dzieciom i bliskim. Obraz Ojca, który kocha. Obraz Ojca, który się raduje. Obraz Ojca, który przynosi pokój. Obraz Ojca, który jest cierpliwy. Obraz Ojca, który jest uprzejmy, dobry. Obraz Ojca, który jest wierny, opanowany i łagodny. To jest cel, którego życzę Wam i sobie. Skupmy się teraz nad cierpiącym sercem Ojca Kapłana. Tu sprawa wychowania wydaje się być bardzo podobna, więc pójdźmy o krok dalej. Wydaje się, że taki kapłan to ma łatwiej, bo nie ma żony, dzieci. Ale kapłan ma do spełnienia rolę ojca duchowego, bo to jest wpisane w jego powołanie. Jest on odpowiedzialny za naprawdę wiele dzieci duchowych. Serce kapłana, który chce pokazać innym ludziom, jak bardzo kocha ich Bóg Ojciec i kim jest, musi bardzo cierpieć, gdy widzi odchodzących ludzi z kościoła. A oni nie dadzą sobie pomóc i się gubią, a on jest właśnie do nich posłany.
Kapłanowi na pewno grozi samotność w takiej sytuacji. I tu będąc sam może zbłądzić, dokonywać złych wyborów, tak jak każdy z nas. I tutaj kapłana ratuje przede wszystkim osobista relacja z Bogiem Ojcem, relacja Ojca i Syna. Ale nie tylko, bo także i zobaczcie, tak jak tutaj wspólnie teraz jesteśmy, odważni mężczyźni świętego Józefa, tworzymy wspólnotę. W takiej żywej, chrześcijańskiej wspólnocie są dobre i prawdziwe relacje, gdzie można być sobie pomocą, można być wzajemnie szczerym, można być szczerym sobą, bez oceniania, we wzajemnym przyjęciu, odkrywaniu i budowaniu wzajemnych relacji, we wzajemnej modlitwie. Myślę, że tutaj trzeba było też bardzo króciutko przytoczę historię świętego Józefa, jak cierpiało jego serce. On, gdy chciał już oddalić Maryję, bo to była hańba. Jeszcze wcześniej, w poprzednich wiekach, pannę w ciąży kamienowano. On chciał oddalić Maryję, dać jej list rozwodowy, odprawić ją do męża. Ale to, co się wiązało dla niego z tym, to jest też to, że on musiał wtedy też odejść z tego miejsca, bo społeczność by go zjadła. Pytania, śmiechy, wytykanie palcem codziennie. Także on rezygnował z siebie, ratując Maryję. Dobrze, teraz skupmy się na cierpiącym sercu Boga Ojca. Bóg wygłosił orędzie do swoich dzieci w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Przeszło pięćdziesiąt lat Kościół badał prawdziwość tego orędzia i po raz pierwszy zostało ono ogłoszone we Włoszech w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Bóg zaczyna tymi słowami: Przychodzę, aby wygnać przesądny lęk, który moje stworzenie odczuwa wobec mnie. Z kolei dalej mówi, że ludzie myślą, że jestem groźnym Bogiem i wtrącam całą ludzkość do piekła. Jest stary, z brodą. To jest ikona Boga Ojca, to jest młody człowiek. On mówi w tym orędziu, że nie jest ani młodszy, ani starszy niż Jezus.
Bóg mówi także: pragnę dać im do zrozumienia, że moja radość polega na tym, abym był znanym i kochanym przez swoje dzieci. Bóg nazywa nas ludzi arcydziełem w dziele swojego stworzenia i zachwyca się nami, kochając nas z całego serca. Bóg, stwarzając nas, dał nam takie samo serce, jak ma On. To znaczy, że On czuje wszystko tak samo jak ty. Już tutaj widać, że serce Boga Ojca cierpi. Bo jeśli pragnie być znanym i kochanym przez wszystkie swoje dzieci, to znaczy, że tak nie jest. A każdy ojciec, który kocha swoje dzieci, nie chce, by one się go bały. Zobaczmy też, na czym polega dramat Boga Ojca. Otóż Bóg Ojciec stracił tą bliską relację ze swoimi dziećmi krótko po stworzeniu, na samym początku. Znacie różne historie, rozłąki, gdzie rodzice nie mogą być ze swoimi dziećmi, dzieci z rodzicami, ból, dramat. A Bóg właśnie pragnie z nami rozmawiać jak ojciec ze swoimi dziećmi, bo nas kocha. Bóg, Bóg umarł w Jezusie na krzyżu za nas. Zobaczcie, że to Bóg Ojciec oddał swoje życie za życie swoich dzieci. Z miłości do nas. Z miłości do nas wybrał śmierć swoją, byśmy my mieli nowe życie w Jezusie. A to oznacza, że Bóg wziął na siebie ból i cierpienie w ciele swojego Syna Jezusa, bo nie chce nigdy sprawiać cierpienia swoim dzieciom. Tak zachowuje się kochający ojciec, prawda? I to właśnie dlatego całe niebo się raduje z jednego nawróconego grzesznika razem z Bogiem Ojcem, bo odzyskał jedno utracone dziecko. Ale jak to wygląda teraz? Miłość Boga Ojca jest zapomniana lub zafałszowana lękiem.
Zobaczcie, jak bardzo Bóg Ojciec pragnie nam wybaczyć. To jest Jego porównanie. Otóż nasze grzechy dla Boga są jak żelazo, a miłość jak złoto. Tysiąc kilogramów żelaza mniej znaczy niż dziesięć kilogramów złota. Tysiąc do dziesięciu. To znaczy, że odrobiną miłości można odpokutować za ogromne niegodziwości. Nasz Bóg Ojciec mówi także, że w Eucharystii przebywa z nami jak Ojciec swojej rodzinie, że w moim, Twoim sercu odpoczywa. I ja myślę, że odpoczywa od cierpienia, które za nas oddaje. Bóg Ojciec przychodzi do nas i przebywa w nas poprzez Ducha Świętego, troszcząc, troszcząc się o nas jako małe dzieci. Pragnie, byśmy wiedzieli, że mamy Ojca, który nas stworzył i chce nam dać posiadane przez Niego skarby. Jest to Ojciec, który o nas myśli, kocha nas i chce nam ofiarować wiekuiste szczęście. Ojciec nasz złożył nam obietnicę. Oto jedna z nich. Wzywajcie mnie imieniem Ojca z ufnością i miłością, a wszystko otrzymacie od tego Ojca, doznając równocześnie miłości i miłosierdzia. Musimy wiedzieć też, że Bóg od momentu stworzenia człowieka cały czas trwa przy człowieku i pomaga we wszystkim. Bóg pragnie, byś pamiętał, że On jest tam, gdzie ty jesteś, bardzo blisko. Jeżeli jesteś w stanie łaski uświęcającej, może przebywać w twoim sercu. Bez Jego obecności nie mógłbyś istnieć. Bóg pragnie, byśmy wszyscy wzywali Go poufałym imieniem Ojca i Przyjaciela. Byśmy oddali Mu, byśmy oddali Mu się pod Jego szczególną opiekę za pomocą tego obrazu. Ponieważ pragnie uczestniczyć w troskach i radościach każdej rodziny i osoby. Dłoń wyciągnięta to jest dłoń, która błogosławi cały czas. Ile z tego ja przyjąłem? Ile z tego ty przyjąłeś? Bóg błogosławi cały czas.
Ten taboret, ta ławka, na której siedzi, on siedzi kolor niebieski, kolor czerwony. Kolor niebieski jest dla Boga, kolor czerwony jest dla ciebie. Jest to symbol krwi, stworzenia. Chodzi o to, żebyś ty był w stanie usiąść jak z przyjacielem na tej ławce i sobie z nim porozmawiać. A dopiero za nim jest cała światłość i niebo. Oto kolejna obietnica dana nam od Boga Ojca, najbardziej nas kochającego. Na sam koniec. Wszyscy ci, którzy wezwą mnie imieniem Ojca, choćby tylko jeden raz, nie zginą, ale pewni będą życia wiecznego razem z wybranymi. Na co czekasz? Działaj. Czy widząc, jak bardzo Bóg nas kocha, możesz sprawić przyjemność swojemu kochającemu Ojcu? Jeśli tak, to pamiętaj tą datę. siódmego sierpnia. Już niedaleko. siódmego sierpnia. Jest to święto Boga Ojca, który pragnie być znany, czczony i kochany. Jak to zrobić? Przesłuchaj orędzie, poczytaj. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.